Dzień dobry, witajcie w CarGO. Moi drodzy, przechodzimy do samochodów najwyższej klasy. Najwyższej dosłownie możliwej klasy. Samochodów turystycznych, najbardziej luksusowych, a jednocześnie na tym pułapie nie przekraczającym wielu, wielu milionów złotych. Mowa oczywiście o marki Frankia, która jest z pewnością bestsellerem naszej firmy. Mam dla Was dobrą informację i złą informację. Dobra jest taka, że samochód z serii F-Line, który stoi tuż za moimi plecami, jest jeszcze na sprzedaż. Co ważne, bazuje on na Fiacie Ducato, 5,5 tony DMC, luksusowo, jak najbardziej pełne wyposażenie, jak najbardziej, co ważne, samochód można kupić jeszcze w starej cenie. Co to oznacza? Stara cena to oczywiście cena z poprzedniego roku. Ten samochód jest jeszcze dostępny i za niego musicie zapłacić mniej niż 1 000 000 złotych brutto. Powiedzmy, dla zainteresowanych odsyłam oczywiście do handlowców i do kontaktu. Natomiast pozostałe samochody z tej serii, bazujące m.in. na Mercedesie Sprinterze, zmieniają się. Zmieniają się dwojako, przede wszystkim zmienia się ich cena. Samochody niestety turystyczne rosną w siłę, rośnie ich popularność, a za tym niestety też kryje się podwyższenie cen, chociażby wszystkich dostępnych materiałów i podwozi. A skoro o podwoziach jesteśmy, to tutaj ta gwiazda zmienia się troszeczkę. Powiedzmy troszeczkę. Do tej pory wersję Platin, czyli najbardziej wypasione Frankie, mogliście kupić z silnikiem 3-litrowym. Niestety normy emisji spalin wymusiły na tym producencie, niemieckim producencie podwozi zmianę tego silnika na 2-litrowy, więc niestety przykro mi, od tego roku 3-litrowych silników brak. Czyli macie dwie wersje tak naprawdę do wyboru. Albo kupujecie F-Line'a, który bazuje na Fiacie Ducato i ma bardzo fajną rzecz w postaci ramy Alco. Nie jesteśmy Wam tego w stanie pokazać, ale dzięki niej wszystkie schowki są na przestrzał, czyli bezproblemowo schowacie z jednej bądź z drugiej strony samochodu narty bądź inne długie rzeczy do przechowywania i one się wszystkie tutaj w podwoziu zmieszczą. Te bazujące na Mercedesie takiej opcji nie mają, więc albo Frankia F-Line na Fiacie Ducato w dobrej cenie, albo już musicie zamawiać Frankię na Mercedesie, ale z dwulitrowym silnikiem. I dzisiaj zapraszam Was do prezentacji F-Line'a, czyli tego modelu, który jest dostępny na placu firmy CarGO właściwie od ręki. Gotowi na dawkę luksusu? No to zapraszam. Drzwi Hartala czekają na Was. Lubię pracować zdalnie, mówiłem Wam kiedyś o tym, a to jest świetne, mobilne biuro i zaraz Wam tłumaczę dlaczego. Kurteczkę możemy oczywiście odwiesić tutaj na specjalnie przygotowane wieszaki tuż przy bocznych drzwiach wejściowych. Otwieramy naszą konsolę sterującą, tu są wszystkie urządzenia i obniżamy sobie 32-calowy telewizor, bo dlaczego by nie? Może on też służyć jako mój dodatkowy ekran do pracy. Ten układ, który spotkacie w tym konkretnym modelu, nie możecie znaleźć go nigdzie indziej, w żadnej innej Frankii. Osobne miejsce w drugim rzędzie, dokładnie takie samo, jakie do dyspozycji dostaje kierowca i jego pasażer. I tutaj przy tym biurku możecie rozłożyć sobie bezproblemowo swojego laptopa, router, notatki i zacząć po prostu wygodnie pracować, obserwując oczywiście przez piękną, wielką szybę tej Integry otaczającą Was przyrodę i spoglądać kątem oka na widoki. W momencie, kiedy już sobie popracujecie, zamykacie sprzęt, no i ruszacie na zwiedzanie swojego domu na kołach. A uwierzcie mi, jest co zwiedzać. Przede wszystkim jest to samochód bardzo duży. Dwie osie z tyłu, 5,5 tony dopuszczalnej masy całkowitej i te kilogramy czuć, tak jak zawsze Wam powtarzam, w każdej jakości, w każdym calu, w każdym dotyku materiałów, z których korzystacie. Zwróćcie uwagę, jak pracują szafki, z jakich zawiasów są zbudowane. Tutaj nic nie trzeszczy, tutaj nie wydobywa się żaden tak naprawdę dźwięk. Bez problemu sobie w tym aneksie kuchennym przygotujecie ulubiony posiłek. No bo, proszę bardzo, osobny palnik, jeden, drugi, trzeci są. Duży zlew, jak najbardziej, prawie taki jak w domu. Nie będę mówił Wam o zbiornikach, które mają powyżej 300 litrów pojemności, bo w tego typu samochodach jest to już standardem. A może coś dobrego, może jakieś wino. Proszę bardzo. Schowek, taki cargo, rozsuwany, jak najbardziej tu jest. Tu możecie schować wszystkie swoje przybory kuchenne. Podobny schowek znajdziecie tutaj, w dolnej części aneksu kuchennego i oczywiście szuflady. I jeszcze raz szuflady. Cały dom możecie mieć tutaj, na kołach. Odwracając się w drugą stronę, znajdziemy kolejne miejsca do przechowywania butelek i innych rzeczy, które zabieracie ze sobą na podróż. Lodówka, osobny zamrażalnik, osobna duża lodówka znajduje się w tym miejscu, Dometic, a jakżeby inaczej. I tutaj u góry mamy do dyspozycji mały piekarnik, gdybyście chcieli na przykład upiec sobie własny chleb, bądź własne bułki, bądź na przykład dzisiaj nagrywam, słuchajcie, podczas Międzynarodowego Dnia Pizzy. Tutaj ona też bezproblemowo się zmieści. Przejdźmy dalej. Osobna kabina prysznicowa, gigantyczna kabina prysznicowa, prawie taka jak w domu, a nawet zaryzykuję stwierdzenie, że w niektórych kawalerkach, na przykład w stolicy naszego kraju, takie pomieszczenie jest zazwyczaj mniejsze. Pięknie wygląda, A za ogrzewanie, czy to wody, czy to wnętrza, odpowiedzialny jest system ALDE. Nie mamy tu żadnego nadmuchu. Warto zwrócić uwagę, tu jest wystający element tego systemu, osobny grzejnik, czyli centralne ogrzewanie na pokładzie waszego domu na kołach, bądź mobilnego biura, bądź jak chcecie, tak sobie nazwiecie. Tutaj mamy do dyspozycji, możemy się przyjrzeć, możecie zobaczyć mojego operatora, a tu oczywiście jest do dyspozycji też duża szafa na ubrania, aż mój operator poprawił sobie czapkę, żeby dobrze przed Wami wyglądać. Główna tylna sypialnia. Ona zajmuje lwią część długości całego pojazdu. Dwie osoby, tak jak widzicie, wyśpią się tutaj naprawdę po królewsku nad głową szafki. Każda osoba ma do dyspozycji swoją przestrzeń, czy to na rzeczy osobiste, czy to na odłożenie telefonów. Każda osoba ma swoje lampki oczywiście do wieczornego czytania książki, czy po prostu leniwego spędzania czasu. A jak czytanie książki oczywiście, to możecie sobie w sposób całkowicie elektryczny i zautomatyzowany podnieść te łóżko, stworzyć taki specjalny podgłówek, dzięki któremu proces wypoczynku jest jak najbardziej komfortowy i oczywiście luksusowy. Wszędzie są dodatkowe miejsca na przechowywanie Waszych rzeczy, czy na zapas pościeli, czy na jakieś garderobę osobistą. Tutaj przestrzeń jak najbardziej pod łóżkiem się znalazła. Pod łóżkiem jest też bardzo duży garaż, który możecie zapełnić poton, bo przecież nie ma limitu kilogramów w tego typu pojeździe. Co z przodu? Obrócimy się w drugą stronę i tutaj możecie zobaczyć przede wszystkim dwa duże, bardzo wygodne fotele, w których naprawdę podróżowanie nawet wielu, wielu kilometrów nie nastręcza żadnych problemów. A za podwozie odpowiedzialny jest standardowy Fiat z nowym automatem, z stacją multimedialną Zenka, więc tutaj podłączycie swoje smartfony, swoje telefony. No i sami możecie też zobaczyć, że przestrzeń pomiędzy tym miejscem a przednią szybą nie jest tak duża jak w tego typu samochodach zintegrowanych, więc prowadzenie nawet tak dużego kolosa to jest kwestia tak naprawdę wprawy. Pamiętajcie tylko o jednej rzeczy. Prawo jazdy kategorii C w przypadku takich samochodów jest jak najbardziej wymagane, a te auto czeka na Was na placu Cargo w Poznaniu.